Kochani nasi przyjaciele, osoby nam życzliwe, osoby, które nam pomagacie, pozwólcie, że podzielę się kilkoma informacjami, które związane są z naszą budową. Chcielibyśmy na bieżąco o tych sprawach, które u nas się tutaj dzieją, co dalej dzieje się z budową, Wam przekazywać te informacje. Ponieważ dostałem taki gadżet, taki kask, nie wszystko na nim jest prawdziwe, to znaczy nie jestem inżynierem, ale na pewno imię i nazwisko się zgadza. To może właśnie ten kask niech nam tutaj towarzyszy. Poprzedni naszą relację o tym, że rozpoczynamy budowę, kończyliśmy takim obrazem, że mamy już łopatę i mamy właśnie kask do tego, żeby tę budowę rozpocząć, ale nie tylko te elementy, co dzieje się, czas do działania, czas do pracy. Może tak najpierw zbierzmy te fakty, które już miały miejsce wcześniej, a mianowicie bardzo się cieszymy, że od 17 lipca mamy już pozwolenie, które się uprawomocniło, pozwolenie na budowę. Możemy taką pracę podjąć i od tego czasu intensywnie przygotowujemy się do tego. Na czym te przygotowania polegają? Na jakichś dodatkowych uzgodnieniach, które są jeszcze niezbędne, podłączeniach do poszczególnych mediów. Dużo tych rzeczy już zostało wcześniej wykonanych, ale jeszcze potrzebne były kolejne kroki tutaj. Przygotowywaliśmy się do wyboru inwestora zastępczego i właśnie niecałe 2 tygodnie temu do takiej umowy już doszło. Podpisaliśmy umowę z firmą z Krakowa, która będzie pełniła taką rolę. Przypomnę, że inwestor zastępczy to taka rola, taka działalność firmy, która organizuje przetarg dla generalnego wykonawcy w naszej sytuacji i czuwa nad tym, żeby ta budowa została zrealizowana w sposób prawidłowy, żebyśmy mogli z takiego budynku jak najwięcej, jak najdłużej korzystać i cieszyć się tym, że jest właśnie dobrze zrobiony, że nie ma tam żadnych większych usterek. Drugi ważny krok, który udało nam się w ostatnim czasie zrealizować, to jest zakup To jest pewna decyzja administracyjna. Potrzebowaliśmy, miasto nam takie rozwiązanie narzuciło, że potrzebujemy dodatkowego dojazdu do naszej działki i właśnie te kroki podjęte zostały sfinalizowane niedługo. Ma to być taka forma ostateczna, notarialna. Trwa przygotowanie grupy inżynierów, którzy tworzą właśnie tę instytucję inwestora zastępczego do ogłoszenia przetargu na generalnego wykonawcę. Nasz budynek nie jest bardzo duży, to jest blisko 3000 metrów kwadratowych, ale zastosowane w nim urządzenia okazują się jednak bardzo specjalistycznym zakresem, także będziemy tutaj zwracali uwagę na to, jakie doświadczenie mają poszczególne firmy. Przeżywamy ten czas zastoju, takiego zatrzymania w związku z epidemią, pandemią, więc ten czas, jeśli nie jest czasem aktywności na różnych budowach, to właśnie dla nas jest takim czasem przygotowywania tych prac. Mamy w planie w najbliższych dniach spotkanie z tym zespołem inżynierów, żeby przygotować warunki przetargu. Jeżeli chodzi o prace zewnętrzne w tej chwili, udało nam się w jesieni zrobić takie porządkowanie naszego terenu. Zwłaszcza chodziło o to, żeby wykorzystać wszystkie krzewy, rośliny, które tutaj zostały przez te lata zgromadzone, posadzone na terenie, który będzie terenem budowy. I dużo tych krzewów, to staranie księdza Joachima czy pana, który nam w tym pomógł, one zostały przesadzone w inne miejsce, także jakby ten teren czeka na to, żeby taki czas budowy się rozpoczął. Pierwszym krokiem, który będzie podjęty, zastanawialiśmy się, czy nie uczynić tego wcześniej, to będzie rozbiórka dwóch budynków gospodarczych, które tutaj są do tego przeznaczone. Będziemy czekać, aż rozpocznie się czas budowy, a do tego czasu wszystko tutaj będzie funkcjonowało tak jak do tej pory. Jesteśmy ogromnie wdzięczni zespołowi osób, który nam pomaga. Są to osoby niezwykle jakoś życzliwe naszemu domowi, związane z naszym domem. Pan Bóg nam te osoby stawia na drodze. To jest dla nas ogromne błogosławieństwo. W wielu tych decyzjach, krokach, nawet takich drobnych, pytamy o to, czy o ich opinię, pytamy o jakąś zasadność poszczególnych kroków, które chcielibyśmy podjąć, czy są takie propozycje, podpowiedzi, zapytania. Dlatego właśnie jesteśmy ogromnie wdzięczni Panu Bogu i prosimy Was o modlitwę za te osoby. Taką mamy obserwację, że osoby, które włączają się w to dobre dzieło, zderzają się też z jakimiś trudnościami, nie tylko związanymi z tym domem, ale z własną działalnością, czasem z życiem rodzinnym, a więc ta modlitwa jest niesamowicie ważna, żeby ona otoczyła te osoby, żeby była dla nich wsparciem, żeby wypraszała im światło na tę sytuację, cierpliwość, oparcie na Bogu. To potrzebne jest oczywiście także nam. I kochani, jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to są sprawy finansowe, materialne. Najważniejsze, co chcę powiedzieć, to chcę podziękować za wszystkie cegiełki, za wszystkie ofiary, które nam składacie. One wpływają na ten specjalny rachunek związany z rozbudową naszego domu. To jest ogromnie dla nas cenne. Ta inwestycja będzie bardzo dużym wydatkiem, który oczywiście przekracza nasze możliwości. Nie czynimy tego tylko jakoś na własną rękę, czyli to nie jest tylko decyzja księdza Krzysztofa, czy naszej ekipy nawet tutaj, ale została ona podjęta w porozumieniu z naszą prowincją, z zarządem naszej prowincji, ale także w porozumieniu z księdzem generałem, zarządem generalnym naszego zgromadzenia. Także mamy takie zapewnienie o tym, że jest pełna zgoda na to, że jest zapewnienie o pomocy, gdybyśmy byli w takiej sytuacji, że potrzebujemy takie środki czasowo właśnie wykorzystać, pożyczyć, jeżeli chodzi właśnie o te środki z generalatu. Bardzo potrzebujemy tego wsparcia, więc za każdą ofiarę przekazaną nam, i te drobne, i te wielkie, które ktoś może z jakichś własnych tam dochodów, czy tych środków, które posiada, nam przekazujecie. Za to wszystko jesteśmy Wam ogromnie wdzięczni. Pamiętamy w modlitwie o Was. Dzieje się tak regularnie, codziennie. Pamiętamy o Was szczególnie w czasie mszy świętej, w pierwszy piątek miesiąca. To taką intencję ofiarowujemy Panu Bogu za wszystkich, którzy się trudzą wokół dzieła rozbudowy. Niech Pan Bóg Wam we wszystkim błogosławi, kiedy pojawią się jakieś nowe momenty, nowe decyzje, nowe kroki, będziemy Was o tym informować. Prosimy o modlitwę, żebyśmy w tym dziele wszystko jak najlepiej rozeznali, podejmowali to działanie, do którego Bóg nas zaprasza. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.